Dzień dobry wszystkim, z tej strony Smayro. Witam was na kolejnym odcinku levelowania na Classic Fresh. Od razu powiem, że jeżeli chcecie więcej odcinków tego typu, dajcie znać w komentarzu. Dopóki ten content będzie wam się podobał, dopóty takie przerobione, pocięte filmy będę na kanał wrzucał. Jakby ktoś był ciekawy, jak wygląda to na żywo, zapraszam na Twitch T V Smayro, na moje streamy, bo właśnie tam levelujemy sobie naszego Undeada Rogue'a. Jeżeli film ci się spodoba, zachęcam też do subskrypcji kanału i zapraszam do Tirisfal Glades. Dzień dobry, witam. I dobra, lecimy expić. Mamy teraz najgorszego questa do zrobienia chyba w okolicy. No i czat, kolejny dzień klasyczka. Wiecie, co jest najgorsze, że ja gram Undeadem, Rogue'iem i mam jeden dagger tylko, a drugiego mógłbym nosić, tylko nie mogę znaleźć. Ej, strasznie mi się pogada, podoba, jak Humanka Warriorka wygląda, tylko że tam ten miecz głupio trzyma strasznie. Broń dwuręczną Human Warrior głupio trzyma. Patrzcie, co się z cieniami dzieje. Ty, co jest? Wy też tak macie czasem? Kurde, ludzi dużo. A w sumie ludzi nie jest aż tak dużo, jak myślałem, że będzie, ale jest ich dużo. Na szczęście bardzo hyper spawny są duże. Klimacik jest? Nie, no ten Stalker taki, okej. Powiem wam, że to, to jest taka gra, którą chciałbym przejść, no nie? Także ja tego Stalkera dokończę raczej na streamie. Szczególnie, że już na tyle długo w niego grałem, że i tak go nie mogę zwrócić. Znaczy nie chcę go zwrócić z drugiej strony. Ta gra jest fajna. Te dwie stówy, co zapłaciłem, wydaje mi się, że tyle to ona warta może być, ale tak z przymrużeniem oka. Kurczę, jak żeśmy parkour zrobili na murku, patrzcie, pój sto sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt. Pamiętam, że kiedyś jeździłem na rolkach, deskorolce i na B M X zresztą. Uczyliśmy się z chłopakami właśnie jakichś takich trików typu trzysta sześćdziesiąt, pięćset czterdzieści. I pamiętam, że na rolkach nauczyłem się już skakać normalnie to pięćset czterdzieści stopni chyba to było, tak? Że jak masz trzysta sześćdziesiąt plus sto osiemdziesiąt. Powalone to było, normalnie skaczesz i się kręcisz jak blender. No fajna zabawa była, ale najgorsze to było, jak się uczysz jakiegoś backflipa. To powalona sprawa jest. Powiedzcie mi, czy wy umiecie robić salto? Bo ja na przykład, znaczy dawno bardzo nie robiłem, więc myślę, że teraz mogłoby mi nie wyjść, ale kiedyś normalnie umiałem robić salto, ale do tyłu w życiu. Zero pojęcia do tyłu. Podobno ludzie mówią, że do tyłu jest łatwiej. Najpierw się uczyłem tego, najpierw się uczyłem fiflak, to się nazywa? Ja nie wiem, jak to się nazywa po, normalnie, profesjonalnie, ale po polsku się tak mówi. I to jest dosłownie takie salto, tylko się z rąk odbijasz. Jakby rozpędzasz się, kładziesz ręce na ziemi i potem z rąk na nogi, no nie? Brud, zbieraj moby. Uuu, train one, one-handed swords mi każą, a ja bardzo chętnie by trenował. Oskuruję. Szkoda, że takiego Scarleta nie można oskurować. Normalnie mam. To jest kapitan tego pulnę. Poliszujemy trochę, nie chcę być tego kapitana, bez sensu. Nie, no ja nie będę grał H C-owy, to szkoda mi czasu. My to będziemy grać na tym serwerze tą postacią, wiecie, w T B C też i tak dalej, także żadnego H C na pewno. Musimy tagować wszystkich tutaj, w party łatwiej jest. Ej, musimy kiedyś zrobić tak w klasiku, że weźmiemy kogoś, kto na przykład wraca do gry, albo będzie ktoś chciał postać jakąś wylewelować i będziemy mu tagować moby i zobaczymy, jak szybko jesteśmy w stanie wbić komuś level tagowaniem mobów. Nie pamiętam, jak się konkretnie nazywało, ale to polega na tym, że jak masz mały level, na przykład załóżmy, że miałbym piąty level, atakuje moba i ktoś na max levelu po prostu go dobija, po prostu żeby on był jego. Maga na pewno będę musiał zrobić do farmingu jeszcze. Ej, ale wiecie co, jak będziemy levelować maga na tym klasiku, jeżeli mi się chciało, to wiecie, jak maga zrobimy? Maga tylko na A O E farmingu będziemy expić. Ja sobie kiedyś zrobię maga i będę się bawił tylko w A O E farming. Bobanson. Ej, w sumie fajnego Sandeda zrobił, to on tak takie pasy ma na głowie. Też mogę takiego zrobić, też mój mi się podoba. Mój to wygląda, jakby był faktycznie rogiem za życia też. Ja ciekawe, ile bindów będę miał tym rogu finalnie. Na pewno nie tyle, żebym miał wszystkie paski zawalone. W sensie będę miał pewnie jakieś tam, nie wiem, rzeczy z craftingu, jakieś tam mikstury. Dobra, zrobiony quest. Thanks, man. Taki kanał, no, jest taki. Żaden nie wie o tym ukrytym wejściu do Undercity. Ty, bez kitu, ja chyba sobie Warriora jakoś drugiego zrobię. Będziemy sobie grać trochę rogiem, trochę Ale Warriora to musiałbym orka. Tuk, tuk. Jakie questy będziemy brać teraz? Tam jest w quarterze Rogue Quarter. Talk to Menet. To jest Menet, to jest Menet. To jest chodzę. O Jezu, wpadłem do bagna. Uwielbiam Undercity, to jest tak zielono fajnie. Wiecie, jaki klimat potem będzie taki jak w Undercity, w jakim miejscu? Naxxramas. Naxxramas, ostatni raid klasyczka, Jezu, Naxxramas. Powiem wam tak, ja w Naxxramas starym to ja byłem chyba kiedyś na jakimś prywatnym serwerze z raz. Ja nie robiłem nigdy starego Naxxramas. Czat, lubicie Undercity? Top trzy miasta z klasika dla was. Ja bardzo lubię Undercity, bardzo lubię Thunder Bluff i bardzo lubię Stormwind. Ironforge też jest super, no. Darnassus to chyba najbardziej nie lubię akurat. Silvermoon jakieś giga puste zawsze to miasto mi się wydawało. Tam nigdy nikogo nie ma, bo nie ma po co też tam iść. Do Silvermoon to ja wiecie, po co chodziłem? Jedyny powód, dla którego chodziłem do Silvermoon, wytrenować paladyńskie skille, bo ja grałem często Blood Elfem, Paladynem. Myślę, że jak grałem raz na preview WotLKa, to dobrym pomysłem jest wpchać się w klasika. Myślę, że nawet jakbyś w ogóle nigdy w życiu nie grał w WoWa, to nie jest najgorszym pomysłem sprawdzić, czy się klasik nie spodoba. Klasik jest taki, szczególnie w tym momencie, kiedy wszyscy zaczynają razem, że naprawdę jak pojęcia nie macie, na czym WoW polega, to powinniście względnie się ogarnąć, szczególnie, że jest dużo momentów, w których możesz nadgonić nawet grę, nadgonić levelowanie i tak dalej, no i też dużą częścią tej gry jest levelowanie. Klasik to jest dosłownie taka przygoda, taki C R P G. Nawet jeżeli miałbyś tylko levelować, to myślę, że to i tak się może spodobać. No mi się na przykład bardzo podoba. I ta gra no, no nie jest specjalnie skomplikowana. Ona ma kilka takich dziwnych rzeczy, takich anarchicznych, czy anarchicznych, co ja gadam, nie anarchicznych, tylko archaicznych, ale da się przyzwyczaić. Wiecie, ludzie dwadzieścia lat temu w tą grę grali, dwadzieścia lat temu, no umówmy się, gracze byli trochę gorsi niż teraz, w sensie nie byli gorsi jak, jak, jako ludzie, jako gracze, <laughs> byli gorszymi graczami, gorzej im szło i jakoś tam im szło, więc teraz czemu miałoby nie iść? No gracze dwadzieścia lat temu, no to wiecie, po pierwsze mniej byli ograni, gry były trochę mniej zazwyczaj, kurczę, dynamiczne w sumie, może też mniej skomplikowane, to pierwsza rzecz, no a druga to też nie było tyle informacji w internecie i też nie każdy nawet jakoś bardzo, no w sumie głównie to o to, o to chodzi, no bo chciałem powiedzieć, że nie każdy nawet miał internet i to prawda, tylko z drugiej strony, jeżeli ktoś nie ma internetu, to i tak WoWa nie grał, więc to trochę głupi byłby argument. <laughs> Ale no teraz na pewno łatwiej informacje znaleźć. I teraz jest oczywiście dużo graczy, którzy wiedzą, jak się gra w grę. Takie dwadzieścia lat temu nie mógłby ktoś przyjść na streama, tak jak do mnie, i się spytać na przykład, jo, słuchaj, bo ja nie wiem, co to są profesje. A ja mówię, słuchaj, chłopie, i już wiesz, kiedyś trzeba było samemu kminić, co to jest. Ewentualnie ktoś w gildii ci mógł powiedzieć, są profesje. Co abonament wystarczy? Tak. Żeby grać w klasika jakiegokolwiek, potrzebujecie tylko abonament. Czy teraz tak naprawdę na dobrą sprawę, jak kupicie sobie abonament, Jezu, ile wy macie iteracji gry teraz? Classic Era, Classic S O T, Classic Kata, Retail, Classic Hardcore, Fresh, Fresh Hardcore, dobra, nieważne, dużo jest, siedem jest. Pomyślę, że w Tibie musiałeś sam rozwiązać zrobić questa, a nie, że wpisywałeś w neta, jak wyjść z ruka. No właśnie ja nie grałem w Tibie za bardzo. Ciężko mi to sobie wyobrazić. Ja grałem w takie troszkę, nie wiem, czy prostsze gry to dobre w sumie sformułowanie, ale były trochę prostsze, bo grałem na przykład w Mu Online. Mu Online nie było specjalnie skomplikowaną grą. Tam się wychodziło, po prostu szukałeś spota, waliłeś moby. Tam nie było tego ruka i tak dalej. Tibia była dużo bardziej skomplikowana. dwadzieścia lat temu nie miałeś poradnika, jak zrobić questa w Tibie, musiałeś wiedzieć, jakie są transkrypcje, gdzie iść.
No, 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 to domyślam się, tak, tak, no wiadomo, no w WoWie też oczywiście było. Teraz jak na przykład sobie gram, mam te questy zaznaczone, dlatego że mam addon, te dwadzieścia lat temu, nie wiem, czy jakieś addony już były, no później na pewno na przestrzeni lat wychodziły tam, na przykład w klasiku nawet sam pewnie jakieś addony były, ale na samym wyjściu gry to przecież dużo ludzi w ogóle nie wiedziało, jak questy zrobić. Nie wiedzieli kompletnie, jak w tą grę grać. No śmieszne to musiało być bardzo. Chciałbym zobaczyć jakiś taki film, gdzie na przykład ktoś gra w WoWa pierwszy raz dwadzieścia lat temu. Przecież to musiało być takie surrealistyczne przeżycie. Powalona sprawa. No ja to dosłownie WoWa to teraz jak w domu się czuję, przecież no już gram w tą grę bardzo długo. Ja to sobie wracam, ja dużo rzeczy wiem, co prawda nie wszystko, ale większość i jakoś tam sobie ze wszystkim poradzę. A jeżeli nie poradzę sobie od razu, to tam zaraz ogarnę. Kiedyś nie było tyle gier, ludzie do upadku szukali rozwiązania, jak komuś nie idzie, to wali Uninstallinara. No było tak też, to prawda. Ja pamiętam, jak grałem w grę, jak byłem mały, to ogólnie gier nie było tak dużo. Znaczy, nie było tak dużo. No po pierwsze gier nie było tak dużo, to już pierwsza rzecz jest, a po drugie ja miałem gier bardzo mało, no bo wiecie, jak ja byłem mały, nie miałem kasy swojej, nie miałem jak sobie kupić gier, a gry były kiedyś dosyć, może nie tyle co były dosyć drogie, ale kiedyś się mniej zarabiało i tak dalej, no nie? Też ja dostawałem ile gier, tak z trzy cztery może rocznie gry maksymalnie, to na jakieś tam urodziny, ewentualnie imieniny, na święta, może Dzień Dziecka. Załóżmy tak trzy cztery gry rocznie. Niektóre tańsze, niektóre droższe oczywiście. To jak ja dostałem grę, to faktycznie próbowałem z niej wycisnąć wszystko. Jeżeli mi się jakoś bardzo gra nie podobała, no to bywały takie momenty, kiedy na przykład odpalałem grę, grałem trochę, mówię, kurde, nie podoba mi się. Próbowałem jeszcze kilka razy na przestrzeni tam nawet tygodni czy miesięcy i zostawiałem taką grę, ale jeżeli gra mi się jakkolwiek podobała, to po prostu męczyłem ją. Nawet nie tyle, żeby ją przejść, tylko po prostu, żeby jak najwięcej się pobawić. Bo ja kiedyś bardzo mało gier przechodziłem, wiecie? Pierwsza gra, którą mi się udało przejść w życiu, co jest, co jest całkiem ciekawe, to KOTOR. Graliście w KOTORa kiedyś? Knights of the Old Republic, taki od BioWare R P G w świecie Gwiezdnych Wojen, w Starej Republice. To była pierwsza gra, którą przeszedłem w życiu, a druga gra, którą przeszedłem, to był Fable. Wcześniej oczywiście bardzo dużo gier grałem, ale po prostu nie przeszedłem żadnej. Słuchajcie, pamiętacie pierwszą grę, która wam nie chodziła dobrze na komputerze? To się wiecie, w taki sposób, że się nie dało grać, no nie? No bo kiedyś mieliśmy troszkę mniejsze wymagania, jeśli chodzi o gry. Ja pamiętam, że no, jak, jak dosłownie mi gra działała, nie wywalało jej, dosłownie nie wywalało mi kompa, to ja byłem zadowolony już. Jeżeli nie było takiego pokazu slajdów, jak działało jakokolwiek, to już grałem. U mnie pierwszą taką grą, którą faktycznie pamiętam, że po prostu nie chciała mi działać absolutnie na komputerze, był Wiedźmin jeden. I najśmieszniejsze jest to, że wiecie, jaka była druga taka gra, którą pamiętam? Wiedźmin dwa. <laughs> Akurat z WoWem pamiętam, że było tak, że zawsze mi śmigał. Nie pamiętam, jaka była trzecia, ale nie był to Wiedźmin trzy. Ale z drugiej strony, jak Wiedźmina trzy kupowałem, to pamiętam, że właśnie bałem się, że będzie taka sama sytuacja. Mówię, nie no dobra, to ja sobie Wiedźmina trzy na P S cztery kupię i siema, bo akurat P S cztery miałem wtedy dla Bloodborne'a kupionego. I na P S cztery działał może do dupy, ale działał. Coś takiego pamiętam w tamtych czasach, jak było tam P S trzy, P S cztery szczególnie, że ja miałem do dupy kompa i jeżeli jakaś gra była wymagająca, to zawsze twierdziłem, że kurczę, niby konsola, ale będzie działać. Konsole mają ten taki plus, że choćby się coś działo do dupy, to będzie działać. Kiedyś takie myślenie miałem, <laughs> że masz gwarancję, że pograsz, że przejdziesz tą grę, że masz możliwość. Choćby działa do dupy, no to po prostu przejść, przejdziesz. A czasami, jak pamiętam przykład, jak mi Wiedźmin jeden działał na kompie, to to wyglądało w taki sposób. Ja musiałem Zapisywać tak co dwie minuty dosłownie na moim starym kompie. To był pierwszy komp, który ja miałem swój, bo co chwilę mi grę wywalało i musiałem wczytywać. Czasami na przykład jak poszedłem w jakieś miejsce, to mi wywalało grę, musiałem iść naokoło. Bardzo często mi wywalało w tej cutscence, jak się tam schody w wieży zapadają, ale najgorsze było to, że jak walczyłem z przerazą, bo mi się ta przeraza bardziej podobała ta walka zawsze, to jak ją pokonywałem, to była jakaś taka mniejsza cutscenka chyba. I za każdym razem mi grę wywalało wtedy. I pamiętam, że zagadałem do kolegi ze szkoły, któremu trochę lepiej tak radziłem, miał trochę lepszy komputer i poprosiłem go, mówię, ty, mógłbyś mi przegrać save swój z Wiedźmina, jak zabijasz przerazę? <laughs> Jak już zabita jest. To ja sobie go wygrałem, będę grał dalej. Mi kolega przegrał, albo po przerazie to było, albo już w tym podgrodziu. I grałem sobie dalej. Tylko że no to też długo nie pograłem. Mój komputer był na tyle do dupy, że po prostu mi wywalało grę co dwie trzy minuty i były takie momenty, że po prostu nie dało się przejść dalej. Bo zawsze był crash. Na przykład na cutscence. Mimo wszystko Wiedźmin jeden to jest taka gra, którą zapamiętam na zawsze. W Wiedźminie dwójce było podobnie. W Wiedźminie dwójce miałem tak, bo ogólnie ja, ja miałem z kompami coś takiego. Pierwszy mój komp, na którym grałem, to był komp mojej mamy, potem znowu był komp mojej mamy drugi, a potem po komunii, z kasą z komunii, przy okazji z rodzice mi dołożyli, kupiłem sobie kompa takiego swojego pierwszego. I tam właśnie Wiedźmin jeden nie chciał działać. Potem kupiłem sobie laptopa, na tym laptopie nie chciał Wiedźmin dwa działać. I pamiętam, że z tym laptopem to było tak, że normalnie ma mama moja, ona się lepiej znała na komputerach dużo niż ja, jak ja miałem tam, nie wiem, dziesięć lat na przykład, no nic dziwnego. I jak wyszedł Wiedźmin dwa, to pamiętam, że tak mi źle działa ta gra, takie były glitche dosłownie graficzne, tak pięć F P S było taki pokaz slajdów, że mówię, kurde, może pójdę do mamy, może coś ogarniemy. I pamiętam, że siedzieliśmy sobie w salonie z mamą, próbowaliśmy coś ogarnąć z tym laptopem, z tym Wiedźminem. Pamiętacie pewnie, jak się Wiedźmin dwa zaczyna. Normalnie jesteś Geraltem, pierwsza scena właściwie w grze, jak sobie wybierzesz tam, pogadasz z Roszem, taka pierwsza, pierwsza, to jest, że widzisz pierwsze co, dupę Triss, widzisz normalnie nagie dupsko Triss, potem jest Gerwant i potem się zaczyna gra. Chodzisz sobie po namiocie. Ja tą scenę z tym gołym dupskiem Triss z mamą to oglądałem chyba z dwadzieścia razy, bez kitu. My żeśmy za każdym razem to odpalali i patrzyli, tylko sprawdzali ustawienia, czy to będzie lepiej działać. <laughs> Normalnie żeśmy siedzieli i tylko patrzyliśmy, ty teraz działa lepiej czy nie? I często na tej scenie jeszcze crashowała giera. Tak było, no, tak się ustawiało, tak, tak mnie strollował C D Projekt. Mi zawsze WoW dobrze działał. No pierwszy raz jak grałem WoWa to było T B C i miałem wtedy kompa. Wydaje mi się, że to był ten komputer, na którym Wiedźmin jeden nie działał. WoW działał spoko, tam absolutnie było okej. Normalnie monitorek był cztery na trzy, taki płaski, ale cztery na trzy. Normalnie WoWik działał, elegancko. Pierwszy serwer, co grałem, to był jakiś tam Dark Marshal, coś takiego na T B C. Zrobiłem sobie właśnie najpierw Taurena, Szamana, a potem zrobiłem Paladyna. Jezu, Internet Explorer. Wiecie, że ja korzystałem z Internet Explorera strasznie długo. Już wszyscy się przerzucili na jakieś tam Firefoxy czy coś, a ja korzystałem strasznie długo, byłem przyzwyczajony i mi dużo gier przeglądarkowych tam działało. I wiecie, jaki był jeden powód, dla którego przeszedłem się na inną przeglądarkę niż Internet Explorer? Bo jak grałem w My Fantasy Online, taką gierkę przeglądarkową, to zalecali tam zawsze, żeby na Firefoxie grać. Zawsze w dupie to miałem. Mówię, kurde, hopie, co mnie to tam obchodzi, jakieś zalecenie, jak mi działa, no nie? Jak mi działa, to wszystko jest git. Ale pewnego smutnego dnia wstałem, dosłownie niebo okryło się czernią, chmury czerwienią, pełnia księżyca była i w ogóle wilki wyły. To okazało się, że w My Fantasy Online mi nie działa, że po prostu się nie ładuje. I tam było takie małe okienko jakby takie graficzne i się nie, nie ładowało. I kombinowałem, normalnie przeinstalowałem wszystko, wyłączałem, włączałem, resetowałem kompa, mówię, ja pierdzielę, no ja chcę ruchy moje wykorzystać, bo tam takie ruchy się wykorzystywały w My Fantasy Online, można było się ruszyć postacią na przykład sto razy i potem trzeba było czekać, aż się odnowią. I tak sobie myślę, czemu nie mogę wejść? I tak pomyślałem sobie potem, że kurczę, mówili przecież, jak za każdym razem odpalam grę, to było napisane, żeby ściągnąć Firefoxa. I kurczę, ściągnąłem tego Firefoxa, patrzę, normalnie śmiga. I to powiem więcej, śmiga lepiej niż wcześniej. Pewnie dużo z was nie kojarzy tej gry, My Fantasy Online, ale to była taka gra przeglądarkowa, w której normalnie się chodziło w takim małym kwadraciku postacią, lewo, prawo, góra, dół, jeszcze można było na boki. No i po prostu się levelowało. Taki trochę, powiedzmy, Final Fantasy, tylko online na przeglądarce. Bardzo uproszczona wersja. I to chodzenie mi strasznie lagowało zawsze. A jak ściągnąłem Firefoxa, to wtedy nie lagowało nic. Normalnie chodziło płynniutko, jak złe. I tak sobie wtedy pomyślałem, kurde ty, a może ten Firefox to nie był taki zły plan? I od tamtej pory już nigdy nie używam Internet Explorera. A później z Firefoxa przestałem korzystać. I to prawdopodobnie dlatego, że właśnie też mi się coś popsuło. Ja taki jestem, jeżeli coś mi dobrze działa, to ja tego używam, aż się coś zepsuje. Ogólnie powiem tak, Warrior w klasiku, jeżeli przejdziecie przez początek, to potem jest super już. To jest jedna z najlepszych postaci, które możecie wybrać. Jeżeli przez początek wam się uda przebić. Ja też Warriora będę później robił. Wowik to jest klasik, pa level bit jedenasty. Pamiętam, jak wyszedł klasik, ten taki oryginalny, czy oryginalny, no nie oryginalny, tylko ten pierwszy klasik z dwa tysiące dziewiętnastego i sobie grałem właśnie magiem undeadem też. I jak wszedłem do Silver Pine Forest, to był pierwszy raz, kiedy widziałem stary Silver Pine Forest, wiecie? Nigdy wcześniej jakoś nie zdarzyło mi się. Zazwyczaj jak grałem w T B C na przykład, to grałem sobie albo undeadem, ale po prostu szedłem na dziesiąty levelu do Barrens, albo grałem sobie Blood Elfem, no to nawet nie miałem tutaj jak przyjść. Stary Silver Pine Forest jest super, bardzo ładny. Taki mroczny las, z takimi bardzo wyjątkowymi drzewami. Powiedzcie mi, czy u was spadł śnieg dzisiaj? U mnie normalnie jest biało. Nie jest dużo tego śniegu, ale jest taka, no tam centymetr, dwa śniegu. Po prostu wszędzie jest biało, ale nie jest go dużo. Macie śnieg czy nie? Teraz trzeba będzie Last Christmas śpiewać. Czy lubicie śnieg? Ja na przykład lubię śnieg, jak nie muszę za bardzo jechać nigdzie. No bo jak gdzieś muszę iść, to mi nie przeszkadza. Ciach. Ciach. Undead z dwiema brońmi. Rogue. Zaczęło się. Ej, ja w ogóle miecze mam, to będę musiał najpierw sobie wbić skilla. Pamiętajcie też, to też taka ważna rzecz całkiem. Jak macie swoją postać, to macie skille. Tu macie skille swojej broni. Jak korzystacie ze swojej broni, to wbijacie skill coraz wyższy oczywiście. Maksymalny skill zwiększa się wraz z waszym levelem. Każdy level to pięć skilla maksymalnego. Chcecie mieć ten skill jak najwyższy i pamiętajcie, że jak zmieniacie broń na nową, to żeby pójść na jakieś słabsze mobki i po prostu potłuc je, żeby sobie ten skill trochę wbić. Bo jeżeli tego nie zrobicie, będziecie mieli bardzo ciężko. Skill w klasiku jest bardzo, bardzo, bardzo istotny. Do tego stopnia, że postacie takie jak na przykład Human, które mają plus pięć do mieczy, na przykład do skilla maksymalnego w mieczach, to tylko przez to to jest najlepszy warrior na przykład w grze. Wiadomo, że najbardziej istotne to jest na melee postaciach, ale jak grasz magiem i na przykład wandem atakujesz, to będziesz robił bardzo często, no to oczywiście, że cię interesuje to. Na staffie to może nie, ale wandem? Oczywiście, że tak. Zdejmiemy sobie na chwilę to, będziemy go bić, żeby sobie wbić skilla. Coś czuję, że niezłe bomby będę walił tym mieczem. Nie mogę się doczekać, aż dostanę jakiś mieczek pierwszy zielony, albo niebieski nawet dungeony. I czat, powiedzcie mi, czy ja mówię niewyraźnie, bo ja ostatnio jak sobie filmy montuję swoje, zauważyłem, że bez Tu mówię niewyraźnie często. Często mówię takie słowa, których się nie da zrozumieć kompletnie, bo mówię za szybko, albo tak niedbale bardziej. Czy macie problem z zrozumieniem mnie na przykład? Ej, z tym mieczem to jest jak złoto. Jeszcze ta poświata taka, ta smuga fioletowości, która z Sinister Strike'em leci. Piękna sprawa. Kawę zrobiłem, zapomniałem o niej. Znowu zimno będę pił. Kurde, no już zimna jest. Ej, dlaczego ja taki jestem? Dlaczego ja sobie coś zrobię zawsze do picia ciepłego, fajnego, żeby sobie wypić cozy, a potem zapomnę i piję, jak jest zimne. <laughs> Za każdym razem tak samo. Co ten, co ten ruch? Co on tak skacze? Kurde, o co chodzi? Gościu chyba P V P gra. No i super, zabiliśmy jednych i drugich. Mega. Czarna woda. <laughs> Ta woda wygląda jak olej jakiś, albo jak ropa. Jak wam się będzie podobał taki content, to ja mogę levelować i levelować. No wy nie znacie mnie. Ja mogę grać.